Cześć, z tej strony Karolina.
I Justyna. Cieszymy się, że znów wróciliście do naszego zaplecza. Dzisiaj sięgniemy na regał i wyciągniemy pudło z napisem asertywność. Zapewne większość z Was wie, co to jest, natomiast dziś chciałybyśmy też porozmawiać o tym, czy ktokolwiek ma prawo przekraczać nasze granice, gdzie kończy się troska, a gdzie zaczyna się wścibstwo. Karola, opowiesz pokrótce, czym jest ta asertywność?
To posiadanie i umiejętność wyrażania swojego zdania, emocji, potrzeb, a także krytyki w sposób nieraniący innych. Myślę, że jest to też umiejętność przyjmowania krytyki, ocen czy pochwał bez zachowań agresywnych, czyli z takim poszanowaniem granic naszych i cudzych. Kojarzy nam się często z umiejętnością mówienia nie, ale to zdecydowanie coś więcej.
No właśnie, a my często mamy problem, by powiedzieć nie. Zwykle dlatego, że boimy się, że ktoś nas oceni negatywnie, jako takie osoby, które nie chcą pomóc, bo przykładowo chcą zrobić komuś na złość. A to jest często, no niestety, nieprawda. Bywa też tak, że po prostu nie mamy zasobów, sami potrzebujemy pomocy, nie mamy możliwości zrobić tego, czego się od nas oczekuje, lub po prostu mamy wewnętrzne opory, by coś zrobić lub coś powiedzieć.
Myślę, że to nie musi wynikać z lęku przed oceną. Czasem pewnie tak, a czasem nie umiemy powiedzieć nie, bo nas tego nie nauczono. Myślę, że warto zauważyć, że chodzi o coś więcej niż nie, że to taka umiejętność dbania o własne potrzeby z uwzględnieniem potrzeb innych osób. Czuję, że jest związana z akceptacją siebie, z szacunkiem dla siebie oraz innych osób. To nie jest przypadkowy temat dla nas. Jest mocno powiązany z ciałem, dietami, jedzeniem.
Dokładnie tak. Często nie umiemy powiedzieć nie, ponieważ już w dzieciństwie nie pozwalano nam stawiać granic. Nie wstaniesz od stołu, dopóki nie zjesz. Kto tego nie usłyszał? Nie wolno ci zjeść tego przed obiadem. Nie płacz. Każdy mógł ci powiedzieć, że nie wolno ci się tak ubierać, tego zakładać. A co najgorsze, to jest coś, na co też uskarża się bardzo wiele moich znajomych i moich pacjentów. Oni irytowali się jako dzieci na to hasło idź i przywitaj się z ciocią, wujkiem czy kimś tam innym. No i zawsze musiał być ten buziak i przytulenie. A <laughs> mówiąc szczerze, często jako dzieciaki nie chcieli tego robić. No ale trzeba było, bo mama czy tam tata kazali.
Dzieci i ryby głosu nie mają. Nie płacz, nic się nie stało. To nam nie pozwala rozwinąć tej umiejętności, ale to nie oznacza, że w dorosłości nie możemy nad tym pracować, bo możemy. Możemy też wspierać nasze dzieci w kształtowaniu tej umiejętności.
Oczywiście, że możemy, nawet powinniśmy, szczególnie po to, by opinie i niewygodne pytania innych osób nie raniły nas tak bardzo. Klasyk klasyków przy wspólnym stole, standard. Zjedz nieco mniej. Albo przecież jak będziesz tyle jeść, to nikt nie zwróci na ciebie uwagi. Albo kolejne, no kiedy przyprowadzisz jakąś dziewczynę i nam ją przedstawisz? A Staś? Staś to kiedy ci się wreszcie oświadczy? Jakby na to pytanie to przyszła narzeczona potrafiła konkretnie odpowiedzieć. O, i kolejne. Kiedy ślub? O, a może wreszcie byście postarali się o dzieci? Tyle lat razem, no i co? Czy to jest troska? Czy już wchodzenie z buciorami komuś w życie? Bo ja uważam, że to drugie. A ty co sądzisz?
Dla mnie to takie połączenie zainteresowania, troski, braku umiejętności komunikacji, braku empatii w różnych proporcjach. To, jak ludzie mówią, jest o nich. To, jak my na to reagujemy, to, co my o tym myślimy, jak my działamy, to jest nasza strefa wpływu, to jest o nas. Te pytania, które podałaś, są trudne. Nie powinno się ich zadawać. Nie wiemy, jaka historia tkwi za brakiem oświadczeń, brakiem dzieci. Przy dużej dozie szczęścia trafimy na kogoś, kto dzieci mieć nie chce i po prostu powie nigdy. Możemy jednak trafić na kogoś, kto jest w trakcie leczenia niepłodności, ma za sobą historię poronień, nieudanych in vitro. Myślę, że pewne pytania nie powinny w ogóle paść. Natomiast gdy padną, to asertywność może nam pomóc na nie odpowiedzieć.
To na pewno, szczególnie, że są osoby, które często zadają nam niewygodne pytania, bo po prostu nie widzą nic złego w tym. I zamiast robić awanturę, albo odburknąć coś agresywnie, albo się rozpłakać i wybiec z pomieszczenia, albo odpowiadać jak na przesłuchaniu, można się posilić na taką odpowiedź, która rozwieje wszystkie wątpliwości, jeśli chodzi o to, że nie chcemy rozmawiać na ten temat, ale będzie też na tyle kulturalna, że nikt nie powinien się obrazić. Bo jeśli wybuchniemy odpowiadając na to pytanie, no to będą nas uważać za histeryków, których absolutnie o nic nie można zapytać. Ale jeżeli odpowiemy coś w stylu: słuchaj, jak będziemy chcieli mieć dzieci, to na pewno dowiecie się o tym jako jedni z pierwszych. I myślę, że to już powinno wszystkich zadowolić, choć sama doskonale wiem, że czasem ciężko jest zrobić ten wdech i wydech, a potem z uśmiechem na ustach odpowiedzieć w ten asertywny sposób na te mniej wygodne pytania.
Czasem wybuchamy złością, bo bardzo długo dusimy w sobie cierpienie, jest nam trudno z tym, że ktoś przekracza nasze granice, ale komunikujemy to w niewłaściwy sposób. Twoja wypowiedź jest nieprzemocowa, jednak zobacz, że w takim sformułowaniu trochę się dostosowujemy do czyjejś potrzeby kosztem własnej i niejako dajemy pole do dalszych pytań, do dalszego naruszania naszych granic. Nie chcę rozmawiać na ten temat. Proszę, nie pytaj mnie o to więcej.
Gdy mnie o to pytasz, to jest mi przykro i niezręcznie, bo dotyczy to bardzo intymnego tematu. Proszę, uszanuj to i nie pytaj mnie więcej.
No tak, to co mówisz jest dużo bardziej dosadne i dobitne. Ja tutaj też chciałam zaproponować takie rozwiązanie dla osób, które dopiero się uczą, jak po prostu stawiać te granice i jak rozmawiać, mówiąc, że się nie chce na jakieś tematy rozmawiać. Ale oczywiście wróćmy, bo nasz podcast jest jednak o tych aspektach psychodietetycznych. Wróćmy zatem na tę płaszczyznę. Jak radzić sobie z pytaniami na temat tego, co znajduje się na naszym talerzu? Przykładowo ja jako dietetyk, jedząca maczka, to często dostaję takie pytania. Ej, a dietetyk z burgerem w maku, ho, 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 ale zdrowo.
O tak, zaglądanie w talerz i komentarze, o które nikt nie prosił. Można odpowiedzieć różnie. Na przykład, tak, jestem dietetykiem. Tak, jem czasem posiłki, które są mniej wartościowe. Uczę tego moich pacjentów, że w sprzyjającej zdrowiu diecie jest miejsce na wszystko, że liczą się proporcje. Czułabym się hipokrytką, gdybym nie postępowała według zasad, których uczę innych.
No, hipokryzja i to pełną gębą. To prawda, ja zwykle też staram się odpowiadać w ten sposób, choć nie zawsze to działa. A jak asertywnie odmawiać jedzenia?
A jakie sytuacje masz na myśli konkretnie? Bo odpowiedź będzie zależna od kontekstu.
No dobra, to ja znów się przyczepię do tego słynnego. Ja się tak napracowałam, a ty nie jesz. Zjedz jeszcze trochę. Poczęstuj się. Próbuj tego. Wiesz, o co mi chodzi. Wpędzanie w poczucie winy, bo nie robimy tego, czego ktoś od nas oczekuje.
Dziękuję, nie. Najadłam się. Nie chcę tego próbować. Najważniejsze to mówić o sobie, ze swojej perspektywy. Ja nie chcę już więcej jeść, gdyż się najadłam, zamiast nikt nie kazał ci tyle gotować. A jeśli doceniamy, to możemy powiedzieć: doceniam twoją pracę, po prostu ja już nie chcę więcej jeść. Jednym z łagodniejszych jest: dziękuję, nie zjem już więcej, ale chętnie wezmę na wynos, bo wygląda, pachnie świetnie.
Wzięcie na wynos zawsze jest dobrym wyjściem, bo ta druga osoba poczuje się bardziej doceniona. Natomiast to, co chcę zaznaczyć, bo to jest bardzo ważne, my nie mamy obowiązku spełniać oczekiwań innych ludzi. Możemy to robić, o ile jest to zgodne z naszymi przekonaniami i chęciami, czy też zasobami, ale nie mamy obowiązku tego robić. Tak samo nie możemy brać odpowiedzialności za to, że komunikat, który wypowiadamy, nie jest zgodny z tym, co chciałaby usłyszeć inna osoba. Mamy prawo mieć własne zdanie, nie robić rzeczy, na które nie mamy ochoty, czy też mamy prawo bronić własnych racji. Ale to, co jest istotne, inni mają prawo mieć odmienne zdanie i my powinniśmy to uszanować. Nie przekabacać na siłę, Musimy też mieć świadomość, że gdy ktoś nas o coś prosi lub my kogoś o coś, to trzeba wiedzieć, że tą prośbę można spełnić lub nie. I ma się do tego prawo, bo to jest prośba, a nie rozkaz.
Odpowiadamy jednak za to, w jaki sposób formułujemy komunikat. Po naszej stronie jest też uszanowanie granic innych ludzi, gdy zwracają nam uwagę, że je naruszamy. Co do oczekiwań? Zgadzam się. Nie jesteśmy od spełniania oczekiwań innych ludzi. Marta Frey ma grafikę ze świetnym hasłem. Zdjęcie z siebie gryzącego swetra oczekiwań innych jest zdrowe bez względu na temperaturę.
Masz rację. To, co mówimy, jak formułujemy to, co chcemy powiedzieć, jest naszą odpowiedzialnością. Nie powinniśmy robić krzywdy innym ludziom, ani ich ranić tylko dlatego, że możemy. To jest chamstwo i ja tego nie pochwalam. To, że dano nam wolność wypowiedzi, nie oznacza, że musimy słowami rzygać na prawo i na lewo. Szkoda, że muszę o tym przypominać. Taka dygresja z dziś, bo wyjątkowo pewna pani dietetyk w radio podniosła mi ciśnienie, wypowiadając się w roli eksperta, który pieprzył farmazony. Sorry za kolokwializm.
Gdy podczas nagrywania podcastu mówisz w taki sposób, czuję się niezręcznie. Jest mi trudno, bo nie wiem, jak odpowiedzieć. Jeśli dalej będziesz tak mówić, rozłączę się na chwilę, by złapać oddech. To jest asertywny sposób radzenia sobie. To takie trzy etapy modelu Pameli Butler. Informacja, wyrażenie emocji, przywołanie zaplecza, czyli poinformowanie, co my zrobimy, jeśli sytuacja nie ulegnie zmianie. Czwartym krokiem byłoby skorzystanie z zaplecza. Myślę, że słuchające nas osoby zauważyły naszą taką ustawkę. Powiedz mi, jak odbierasz to, co powiedziałam? Taką odpowiedź.
Zacznijmy od tego, że tak, ta pani w radio mnie wkurzyła i tak, jest to w sumie ustawka, która wyszła bardzo naturalnie. Natomiast jest to prawda, bo mnie wkurzyła jak sam skurczybyk. Uważam, że jest to świetny przykład, jak w asertywny sposób dać do zrozumienia naszemu rozmówcy, że nie czujemy się komfortowo z tym, co do nas powiedział. Nawet jeśli nie powiedział tego o nas, ale padły słowa, które tłumaczą, dlaczego nie chcesz prowadzić takiej rozmowy, dlaczego nie chcesz prowadzić rozmowy w ten sposób, że czujesz się niezręcznie oraz jasno poinformowałaś, co zrobisz, jeżeli ktoś zechce forsować twoje jasno określone granice. I to jest naprawdę świetny sposób.
Taki był nasz cel, bo mnie nie przeszkadzają na przykład wulgaryzmy czy kolokwializmy, a normalnie w takiej sytuacji zapytałabym, czy jesteś wkurzona i czy chcesz mi o tym opowiedzieć, ale że to jest odcinek o asertywności. Okej, okay. To teraz ja. Wracając do jedzenia. Załóżmy, że częstuję cię ciastem, zjadłaś kawałek, a ja cię namawiam na kolejny. Powiedziałaś nie, a ja dalej cię namawiam. No zjedz, zobacz, smakował ci, no chyba nie jesteś na diecie, możesz zjeść.
Ja opowiem ci o sobie z takiej dalszej przeszłości. Czuję, że mam tego ciasta po kokardę, no ale osoba, o której jestem, się przygotowała, chciała sprawić mi przyjemność.
I kim ja jestem, żeby odbierać jej tę przyjemność? Nie chcę być samolubem, a nie egoistką. Nie chcę też sprawiać komuś dyskomfortu. Obawiam się, co ona sobie o mnie pomyśli. Zjadam zatem jeden, drugi, piąty, siódmy kawałek, przekraczając swoje granice tak bardzo mocno, odczuwam dyskomfort. Taki, że nie chcę sprawić tej osobie zawodu. Chcę, by ktoś mnie lubił, chcę, by ktoś spędzał ze mną czas, by chciał ktoś ze mną spędzać czas, bo czuję, że ktoś chce sprawić mi przyjemność. I zwykle po wyjściu od takiej osoby jestem na siebie zła, wkurzona, rozgoryczona tym, że znowu się przejadłam, znowu jest mi ciężko, znowu będę gruba, umrę gruba. Co prawda w dobrym towarzystwie, ale gruba.
A co odpowiedziałabyś teraz?
Teraz? No teraz to powiedziałabym, że to wszystko jest przepyszne, ale już naprawdę nie dam rady i że bardzo się cieszę, że to dla mnie przygotowałaś, ale już po prostu nie mogę. Mam jeden żołądek, no więcej się nie da wcisnąć niż ma pojemności. Ale mogę zapytać o to, czy mogłabym dostać porcję na wynos, a najlepiej jakby mi jeszcze ktoś dał przepis, bo z chęcią sobie to powtórzę i zrobię to w domu. To jest taka sytuacja, gdy odmawiamy, bo nie dajemy rady. A co z sytuacją, gdy nie sięgamy po ten kawałek jedzenia, bo wiemy, że tam siedzi ktoś, kto bacznie obserwuje. Ktoś, kto patrzy cały czas, ile się ładuje na talerz. Albo inna sytuacja. Sami też dziubiemy, pomimo tego, że chcemy coś zjeść, mamy na to ogromną ochotę, ale boimy się krytyki. Boimy się tego, że ktoś nam powie, że z taką masą ciała to nie powinniśmy tyle jeść. Albo jest kolejna sytuacja, gdy ludzie chcą futrować nas jedzeniem, bo jesteśmy szczupli i myślą, że my się po prostu głodzimy albo się wstydzimy powiedzieć, że chcemy coś zjeść. Co wtedy?
To, co opisujesz, to jakieś nasze lęki, nasze przekonania, brzemię wstydu. Dopóki to jest w naszych myślach, to z tymi myślami powinniśmy pracować, ale to nie jest temat na ten odcinek. Ale jeśli ktoś nam to mówi, krytykuje, wypowiada się na temat naszego jedzenia, wyglądu i tak dalej, to już jest coś, na co odpowiedzieć możemy. Po części dotykasz tymi pytaniami tematu fatfobii, ale to też się prosi o inny odcinek. Co mówić? Można zastosować taki schemat jak wcześniej, powiedzieć, co nam nie odpowiada, czyli krytyka, ocena naszego wyglądu, powiedzieć, jak się z tym czujemy, powiedzieć, że nie chcemy więcej takich uwag, a gdy to nie działa, za pierwszym, drugim razem, to stosować technikę zdartej płyty.
Powtarzanie do skutku też bywa trudne. Jeśli nie chcemy tego robić, to może wówczas należy zastanowić się, czy ta osoba to jest ktoś, kto naprawdę dobrze nam życzy, czy jest to osoba serdeczna, czy może wiecznie nas krytykuje i sprawia, że źle się czujemy w jej towarzystwie.
Jasne. Zwłaszcza, że technika zdartej płyty opiera się na wyrażaniu własnego zdania, ale bez emocji, bez gniewu czy irytacji. Musimy zachować spokój i to nie jest łatwe. Co do tego, co powiedziałaś, my tak naprawdę nie wiemy, czy ktoś nam dobrze czy źle życzy. My jedynie możemy przyjrzeć się temu, jak my się w takiej relacji czujemy, co w niej dajemy, co otrzymujemy, czy się czujemy okej. I jeśli nie, to faktycznie możemy podjąć decyzję o osłabieniu naszego w niej uczestnictwa.
No tak, to co myślimy, a to co ktoś inny ma w zamiarze, to mogą być dwie różne rzeczy. Czasem po prostu mamy niewłaściwe odczucia i przez to no nie oceniamy tej sytuacji prawidłowo.
Uczucia mamy, jakie mamy. Myślę, że niewłaściwa może być interpretacja czyichś zachowań, czy nasza reakcja, a same uczucia po prostu są. Myślę, że warto wspomnieć o tym, że jeśli zaczynamy trenować zachowania asertywne, mówić inaczej niż wcześniej, to nasze otoczenie to zauważy. I czasem musi minąć chwila, zanim ustąpi taki hmm, szok, zdziwienie, bo jeśli do tej pory zawsze zgadzaliśmy się zostać dłużej w pracy, zrobić coś ekstra, popilnować dzieci kuzynki, czy przyjść na imprezę nie mając ochoty, to otoczenie może być zdziwione, że nagle jest inaczej, ale to się poukłada.
Uczucia po prostu są i musimy dać im przestrzeń, poczuć je, nie zagłuszać, bo będzie z tego dużo więcej dobrego niż złego.
Asertywność to też umiejętność wyrażania swoich uczuć, tylko w nieraniący innych sposób.
Karolina, a powiedz mi, jakie ćwiczenie mogłybyśmy zaproponować naszym słuchaczom, aby mogli uczyć się tej asertywności? Bo tak jak już mówiłyśmy, ona sama z siebie, no niestety nie pojawi się znikąd.
Jak powiem, żeby zacząć od obserwacji, to pewnie nikt się nie zdziwi. <laughs> To jest proces. Nie nauczymy się tego w jeden dzień, ale każdy dzień jest dobry, by zacząć. Drogie słuchające nas osoby, wybierzcie sobie jakieś takie momenty, jakieś takie sytuacje z waszego życia, w których czujecie, że tej asertywności, czy to w przyjęciu krytyki, czy udzieleniu odmowy wam zabrakło. Może jakieś powtarzalne, które wam ciążą. Zapiszcie sobie przebieg takiej rozmowy. A potem napiszcie sobie, najlepiej innym kolorem, co moglibyście powiedzieć inaczej, jak byście to powiedzieli, korzystając chociażby z naszych przykładów. Popatrzcie, czy formułujecie ten komunikat w sposób niekrzywdzący innych. Pomyślcie, jak wy byście się czuli po usłyszeniu czegoś takiego. Potem powiedzcie to głośno parę razy.
I spróbujcie zastosować w sytuacji, jak się ona powtórzy.
Obserwacje to w sumie największy prezent, jaki możemy sobie dać. Wnikliwe obserwacje i wyciąganie wniosku. No nawet jeśli raz, drugi i trzeci nas poniesie, albo zrobimy coś, na co nie mamy ochoty, to analizując później tę sytuację, możemy opracować sobie pewne strategie. Możemy wyciągnąć wnioski i skorygować pewne zachowania tak, by kolejnym razem nie dać się już tak bardzo sprowokować. No cóż, moi drodzy, coś tam dzisiaj poopowiadałyśmy. Mam nadzieję, że wyciągniecie coś z tego dla siebie. Pamiętajcie, asertywność to nie egoizm, a zdrowe dbanie o swój dobrostan.
Skoro obserwacje, to obserwujcie nas na Facebooku i Instagramie. Justyna, czyli Ola Boga, podkreślnik dolny Hashimoto i ja, czyli Uwaga Dieta.
A ja jeszcze Was poproszę o subskrypcję naszego podcastu. Zapraszamy bardzo Was mocno. Klikajcie w dzwoneczek na YouTubie albo dodajcie do ulubionych na Spotify'u. Dodam tylko, że w przyszłym odcinku mamy zamiar opowiedzieć o tym, jak przeżyć święta, aby nie zwariować, nie przytyć stu kilo. Także obserwujcie, subskrybujcie, żeby nie przegapić naszych odcinków. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
Dzięki za wysłuchanie. Do następnego. Ho, ho, ho!
Merry Christmas, everyone.